Najlepsza droga w Legionowie.
Ale zooma dał.
Zuma. Daję zooma.
<laughs> Ile kałuż.
Ale musimy wybaczyć to, bo to jest taka na razie zastępcza tylko droga.
No, która jest przez rok jest.
To, no przez rok, ale wybaczmy to, bo to robią tunel, nie mają czasu tu zrobić tej drogi. Ale bądźmy dobrej myśli, jak tunel zrobią, to tutaj drogę też zrobią i będzie pięknie. I będzie znowu cudownie. Tak. Trzeba optymistycznie być nastawionym do tej drogi. A to prawda, że można tutaj testować na przykład, są plusy, bo można testować tutaj e, zawieszenie w samochodzie, czy coś stuka, czy nie stuka. No, czy nie ma dziury gdzieś w podłodze, bo żywo, czy nie zacznie stukać, tak.
Czy nie zacznie stukać?
Ciekawe, czy za parę lat tu coś postawią na tym terenie. Mogliby galerię handlową taką olbrzymią. Ale się nie, zg- nie zgodzą się tutaj okoliczni mieszkańcy, bo kiedyś już też były takie próby, żeby, żeby, żeby postawić.
Przecież nie. No bo dużo ich jest. Gdzie to są mieszkańcy?
No tu masz mieszkańców, po drugiej stronie masz na Bukowcu masz mieszkańców.
To pierwszy to mieszkaniec.
Ale no, to chodzi o to, żeby był większy ruch. To takie rzeczy, hałas.
Brała sobie plany postawili.
Tak, Hawana? No. Tu zobacz, blok wystawili. Momentalnie go postawili. Pamiętasz? Jeszcze, no jeszcze w zeszłym roku go nie było.
No. Bo go budowali.
Spacerkiem po Legionowie.
To wiadomo.